Dziś pijemy wino Dark Horse ze szczepu Pinot Grigio. Wino kalifornijskie, wytrawne, białe. 13% alkoholu, ale poniżej informacja 13,2% alkoholu. Cheers, na zdrówko. Dobra. Kapsel. Barwa? Jaśniutkie takie.
Mhm.
Bardzo żółciutkie. W butelce, aha, butelka może ma takie refleksy zielono-niebieskie.
Ananasowo pachnie.
Ananas. Jabłko.
Sto lat. Jabłko ananas?
Kubuś, jabłko.
Kubuś.
Mhm. Nie, no ładnie, świeżutko tak.
Mhm.
Mhm.
Tak.
Już przeszłość do drugiego etapu.
Też grejpfrut na końcu. Cytrus.
Mhm.
No i w smaku też bardzo przy, przyjemne, pijalne, cytrusowe zdecydowanie.
Cytrusowe.
Mm. Chociaż jak dla mnie za mało kwasowość podkreślona.
Poczekaj, to się jeszcze wywietrzy.
No, zgadza się. Nie ma takiej niekwasowości już przeważnie
No mogłaby być większa trochę.
jak mają białe wina.
Ale taka goryczka jest taka
Jest.
No, jest.
e, owocowa, nie? Taka w sensie e, ze skórki cytryny, grejpfruta, nie wiem czego.
Taka cy- cytrusowa, do... No, taka skórka. Chyba grejpfrutowa.
Wszędzie i pełno.
Co widzisz na etykiecie?
Konia i kieliszek.
A, ale jedną rzecz.
Konia z kieliszkiem.
Co najpierw.
Konia i we łbie ma kieliszek.
Także wino z y, normalnej dystrybucji to praktycznie w większości sklepów jest do kupienia. Dosyć popularna marka. Etykieta.
No takie konkretnie trudno określić coś takiego.
No na pewno, na pewno zdecydowanie białe,
Podrasowane owocami.
Mhm, tak.
zdecydowanie wytrawne. Zdecydowanie. W słodycz nie idzie w cukier w ogóle.
Zupełnie, nie?
Mm, W smaku ta skórka dominująca jest, co?
Znaczy nie, to jest później, taka ona jest na końcu,
Tak.
No ale później się utrzymuje i się
taka finiszująca.
Tak,
utrzymuje.
Mhm.
utrzymuje się na języku.
Taka wydłużona nuta.
Bo na początku to co?
Eksplozja owoców.
Ale jakich?
Cytrusowych.
Cytrusy.
Jabłko.
Jabłko i cytrusy.
I cytrusy.
Tak.
A gdzie twój ananas?
Jest ananas.
Dobrze.
A skąd to wino pochodzi z jakiego kraju?
Z Kalifornii.
Pij.
Z Kalifornii Słonecznej.
To ma sens.
Tak? No dobra, to smakuje. Pijalne jest? Jest na
Bardzo.
Tak.
pewno.
Bardzo.
Coś dajesz, jakąś ocenę może? Czy chcesz coś?
To może nie ja pierwsza.
No nie wiem, dobra, to ja 6,5.
No ja też. Siedem. Niech będzie.
Siedem?
Ja myślałam siedem i tak daję.
7. 7, 7, 6,5. Ok.
To siedem.
Czyli od nas taka siódemeczka. Taka lekko naciągnięta.
Nie, nie jest naciągnięta, tylko ty masz, zaniżyłeś.
Nie. No dobra. Ja zaniżyłem? Nie wiem. Dla mnie mogło być więcej tego wszystkiego.
Ale tu jest dużo.
Smaku, zapachu.
Ale w białym co ma być więcej?
Tak?
To jest wszystko, co trzeba.
Okej.
To jest takie dobre letnie wino.
Okay.
Mhm.
Okej. Może się czepiam. E, zapachu okej, w e, smaku mogłoby być więcej.
Na pewno. Tu jest dużo.
Tak. Zgadza się.
Jest dużo?
Ale y, w bukiecie jest więcej niż w smaku.
No.
No taka obietnica, no ale dotrzymana.
Taka właśnie, nie do końca, niespełniona według mnie. Gdzieś za dużo tej e, skórki grejpfrutowej, za mało wcześniej owocowości.
Mhm.
Jak dla mnie, ale okej. Także od nas siódemeczka yy, i co?
I polecamy, bo dobre.
No, tak? No, całkiem dobre. Na letnie dni, które kiedyś nadejdą.